Jestem, Marzenka, twój rycerzyk!
O Jezus!
O Jezu!
Ludzie, ratuj to zboczeniec z czymś małym!
A co babka tu robi? Myślałem, że tu Marzenka jest. Myślałem, że babka jest na kółku różańcowym. Gdzie Marzenka?
Marzenka poszła po zakupy do Biedronki, a ja na kółko różańcowe nie poszłam, bo ksiądz COVID ma. I odwołał, Boże święty chłopie! Ale żeś... Weź! Straszne to było! Żeś mi... Jezus święty!
Nie wiedziałem po prostu. Myślałem, że spędzę czas z żoną, a...
Ja już teraz wiem, czemu Marzenka za sobą za często nie chce, tylko na wypłata, no. Jak ty masz... No, taki sprzęcior, że łatwiej będzie znaleźć na chodniku stuwa dojrzeć niż u ciebie coś, no straszny jesteś. Jezu święty, ale żeś mi dobrze, że do świętego Piotra żeś mnie nie wysłał, że mu żelazne nerwy.
Ty już, babka, przestań, o, ty już przestań te twoje teksty. Co ty jesteś, jakiś urolog, specjalista? Czy co, od długości i takich innych rzeczy? O, jak to mówią, mały, ale wariat.
A chłopcze ty, chłopcze ty, rycerzyku ty z malutkim mieczem. A ty jeszcze nie wiesz, jak babcia co w życiu gdzie była i co widziała. A, ja bym cię jeszcze zagięła. Ja się na takich rzeczach to znam, ja nie muszę mieć tego dyplomu z urologii. A zresztą te skarpetach białych żeś, w tych skarpetach żeś przylos.
A co chcesz? To czyste białe skarpety, dziś rano ubrałem.
No i co z tego, że czyste i białe? Kultury miłosnej nie masz, chłopie. Jak ja bym była Marzenką, to bym cię na kopach wyrzuciła. No, bym cię za drzwi wystawiła, żebyś przemórsł trochę i przemyślał. O, i o Jezus, chłopie, weź idź, bo teraz żeś mi narobił, normalnie nie będę mogła zasnąć. O, dziesiątka różańca mi nawet nie pomoże.
Ale śmieszne, o. Stary babsztyl.